Vlogmas dzień szósty. Słuchajcie, jest godzina 2:10, 6 grudnia. Mikołaj nie próżnuje. I tam widzę, coś mi zostawił. A za chwilę Mikołaj również zostawi coś. Tutaj są prezenty. Rozkładam. Jak widzicie, prezenty już znalazły swoje miejsce. I o tyle mądrze to zrobiłam, że na pierwszy rzut oka widać tylko jeden. I trzeba tam spojrzeć dalej, żeby były kolejne dwa. Ciekawe. Ale czy to jest czekolada? Dobra, nie jestem taka. Nie robię tego. <laughs> Idę spać, bo jest późno. Będę się do Was odzywać rano. I wtedy zobaczymy, co tutaj Mikołaj zostawił. Teraz?
Teraz na kiedy?
Później. Trzeba chwilę poczekać. O-o. Dobra, ten ci pozwolę otworzyć teraz.
3?
O kurczę. <laughs> Widać, że dopiero wstałeś. Ale widzę, prezenty rządzą się swoimi prawami.
Mhm.
W końcu jak Mikołaj do ciebie przyszedł, widzisz, nie zapomniał o tobie.
Jak przychodzi do ciebie Mikołaj, to przepraszam. O, Merry Christmas jeszcze powiedział. Tego się nie spodziewałem. Kiedy to kupiłaś? Ej, serio. Nie pamiętam tego.
<laughs>
O, piżama. Zawsze mnie chciałaś w takiej piżamie widzieć.
Ej, to nie ja!
Zawsze chciałem taką piżamę mieć.
No dobrze, tak już zacząłeś, to już skończ.
Nie, dobra, resztę później. Resztę razem, to widzę ten, bo tam widzę, że jeszcze dwa są tylko tam. A u ciebie też tylko zostały dwa te.
Tylko zostały dwa, okej.
A potrzebuję kapci.
Aha.
Ale tamto?
Nie wiem. Nie wiem. No, ty ładnie wygląda ten stolik dosyć. Tylko mały jest chyba, za mały chyba.
O.
Co?
Rozkminiamy dalej. No nie wiem. Dobra, widzimy się później.
No.
Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj jest 6 grudnia, bardzo fajny dzień, dodatkowo niedziela, więc super. Jednak nie wstaliśmy za wcześnie, bo jest już po godzinie 12, a my dopiero jesteśmy ogarnięci i będziemy jeść śniadanie, ale stwierdziliśmy wspólnie, że ostatnio te <laughs> dni były na tyle ciężkie, że wyśpimy się w tę niedzielę, nie będziemy się spinać, wstaniemy, o której się obudzimy i tak też zrobiliśmy, więc obudziliśmy się przed 11, co mi się w ogóle nie zdarza, ale wiedziałam, że jeden taki dzień na regenerację jak najbardziej potrzebuję i dzisiaj będzie też taki wolniejszy dzień, w końcu niedziela. 6 grudnia, więc są również Mikołajki. Jak widzicie, prezenty jeszcze nie odpakowane, czekają. Czekam na Marcina, aż się ogarnie, jest na górze. Za chwilę zjemy śniadanie i wtedy zrobimy sobie kawę i dopiero odpakujemy prezenty. Czytałam komentarze od Was na temat tego stolika, tego tutaj i piszecie, żeby go zostawić, że jest ładny. Zastanawiam się, sama nie wiem co zrobić, bo wczoraj jak poszłam spać, to stwierdziłam, nie, na pewno go dajemy, ale dzisiaj jak tak na niego patrzę, to on rzeczywiście tutaj pasuje. Ta kanapa troszkę mniej, ale stolik tak. I mimo to, że może jest troszeczkę malutki, to w sumie te pomieszczenia też nie są, to pomieszczenie takie nie jest aż tak duże, bo to jest jednak salon, jadalnia, kuchnia, wszystko jest razem połączone. To nie jest super duże, więc ten stolik powinien się fajnie tutaj wpisywać, plus zielony marmur z tymi czarnymi elementami, liniami. Ładnie to wygląda. Nie wiem, jeszcze się zastanowimy, więc jak chcecie się wypowiedzieć, to proszę bardzo, bo jeśli oddamy, to dopiero w tym tygodniu. Ważna rzecz, makijaż. Teraz jestem troszeczkę prześwietlona, bo chciałabym wam to pokazać. Mam na sobie ten cień, który wczoraj był w kalendarzu dekoracyjnym. Potrafię tego ładnie zrobić. Tak on wygląda i to jest przepiękny cień. Zazwyczaj maluję się cieniami, które są ciepłe, a ten jest jednak chłodniejszy, ale wydaje mi się, że akurat mi pasuje. No i oczywiście dzisiaj sweterek świąteczny. To jest sweterek z Nexta, kupiony chyba 3 lata temu, no może 2. I stwierdziłam, że skoro Mikołajki, to musi być sweterek świąteczny. I tak, po tym przydługim wstępie zapraszam Was na dzisiejszego vlogmasa.
Hej Marcinku!
Hej.
6 grudnia, niedziela.
Cywilizowany już teraz.
Tak, teraz już wyglądasz o wiele, nie chcę powiedzieć o wiele lepiej.
No lepiej.
No, tamten wygląd też ma swój urok, jak dla mnie.
<laughs>
Ale dobrze, pokaż co tutaj mamy. A, mamy tą kawę, co wam ostatnio pokazywaliśmy. Crosby Coffee, świąteczna. I zasypujemy, zobaczymy jak będzie nam smakować. Daj powąchać. Bardzo ładny zapach. Dzisiaj dla mnie jest bardzo przyjemny dzień. Wiecie dlaczego? Bo Marcin gotuje. Tak, Marcinku?
Mhm, podobno.
Lubię jak ty gotujesz. Kawka, jak widzicie, tam się robi. Deserek się robi, no bo po śniadaniu to trzeba deser o 13 zjeść, tak? Bo obiad to ja nie wiem, o której będzie, 18? <laughs> Pewnie jakoś tak.
No.
O, widzę budyń.
Tak.
Zobaczymy, co przygotujesz. Robimy klimacik, mamy kawę, mamy ciastko, odpalamy świeczkę. Jeszcze ona nie była odpalona, zobaczymy jak będzie pachnieć. Szamiemy i otwieramy kalendarze. I Marcin, możesz otworzyć prezent.
No, mogę już otworzyć? To ty pierwsza otwieraj, ja na końcu.
Możesz, jasne. Poczekaj, ja tylko sobie posmakuję kawy. Bardzo przyjemna. A czego zaczynamy?
No nie wiem, od kalendarza.
Twojego? Twojego.
Czy obojętnie. Od góry, od mojego.
Którego?
Nie od mojego.
Szósty. Mamy bałwanka. O, bardzo fajnie. Szukałam, mam resztki tylko. Krem do rąk z The Body Shop Festive Berry. Przepraszam, pachnie. Świąteczny krem do rąk. Ekstra. No. Fajnie, fajnie. Cieszy mnie bardzo. Dobrze, to mamy szósteczkę. I mam przeczucie, że w szósteczce będzie paletka do cieni, tak jak to było w zeszłym roku, magnetyczna.
No właśnie.
Do tych wszystkich cieni i dodatków, które się znajdą w kalendarzu. Więc sprawdźmy, czy mam rację. Szósteczka.
Mam rację, tylko mam nadzieję, że to nie będzie wypadać.
Ej, no to ja też tak mogłem tobie zrobić.
Jak mogę zrobić?
No. Kupić ci, wiesz, paletkę cieni i ten.
I cienie osobno, każdy osobno.
I każdy cień osobno wrzucić. <laughs>
No tak się dzieje. Ładna. Taka jest bardzo kolorowa. Tylko ten brokat no niestety zostaje troszkę na palcach. Ja za takim czymś nie przepadam, no ale jak ma być świąteczna paletka, to będzie świąteczna paletka. Dobra. To mamy. Dobrze, to teraz ty czy ja?
Ty.
Ja? To po jednym.
No dobra.
Od mniejszego zacznę. Co? Ale ładnie. Pięknie zawinąłeś. Ty to potrafisz ładnie zawijać, a ja tak jak zaczęłam zawijać, to pięknie, pięknie ci wyszło.
Mhm, okej. No już. No pamiętaj, że to są Mikołajki, no nie? To jest, wiesz, to jest...
Ja pamiętam, że to są Mikołajki.
Na Mikołajki to się wiesz, co dostaje.
Marcinie, Marcinie, ty kalendarz adwentowy cały czas mi ten... Ale ładnie zawinąłeś. Ci wygląda. Wiem, że Mikołaj o mnie nie zapomni. Trzeba pielęgnować swoje wewnętrzne dziecko po prostu. O! <laughs> Mówiłam! Czekolada! Ale to jest ta moja ulubiona. Alpen Gold. Z orzeszkami. Czekolada mleczna z samymi orzechami. Dziękuję. Będę montować, będę na pewno zajadać. Teraz ty.
Myślałem.
No to myślałeś, a...
<laughs> Myślałem, że plakat jakiś. Poster. No to mi się kojarzy zawsze z dzieciństwem. Ten Batman.
Będziesz musiał sobie zawinąć, zawiesić.
Tak. W ramkę wrzucę.
Mhm.
Przyda mi się do biura.
No ja myślę.
<laughs> Przyda mi się do biura.
Dobrze, i jeszcze drugie.
Teraz ty.
Nie, teraz ty. Teraz ty już.
To jest ciężkie. Cegła.
Zabiłbyś tym.
Cegła. Podwójne sznurki. Ciekawy pomysł.
Ja mam tylko takie.
Nie wpadłbym na to.
Serio?
<laughs>
No ładniej tak jest.
No ładnie jest, nie powiem.
No pasuje do papieru. Papier jest bardzo fajny.
Mhm.
<laughs> Ja z papieru. Papier jest bardzo dobry. TK Maxie kupiony.
Tu chyba wiem, co jest. Już teraz wiem.
Czujesz?
Czuję. O, coś, co Marcin lubi najbardziej.
A przed chwilą oglądaliśmy tak w ogóle.
Cały ten, wszystkie sezony.
Ale to nie tylko są odcinki, wiesz? Nie tylko wszystkie sezony, tam jest dużo takich dodatkowych rzeczy.
Co jeszcze? 5 godzin wydłużonych, nie pokazywanych wcześniej materiałów. 236 odcinków.
Boże, 236 odcinków.
5000 minut.
Bardzo ładnie.
A sezon 10 to zobacz, jak wyglądają. Może dziesiątka, ale ładnie to jest zrobione, co?
Mhm. Tutaj przeczytasz to, to nie musisz oglądać.
I 5000 minut zaoszczędzone.
Dziękuję.
Okidoki. Proszę.
Dziękuję. Bardzo fajny prezent.
Warto wyczyścić buty, nie?
Mhm. Bardzo fajny prezent. Jak już Netflix wycofa
A pewnie skasuje.
Friendsów
Wiesz, że plotkarę kasują?
albo tak, serio?
Mhm. No, do końca grudnia i kasują.
Dlaczego? Jak to było? Ej.
To było na środku.
Jak już Netflix wycofa albo zmienią ze względu na poprawność polityczną, to będziemy mieli oryginał cały czas.
I będziesz wtedy wyłączał.
To jest.
Tym razem będzie jakaś plotka.
Albo jak my przestaniemy Netflixa subskrybować, bo już coraz mniej rzeczy na nim.
Tylko przyjaciół oglądamy, a przyjaciół masz, to już możesz odsubskrybować i zaoszczędzić 8 funtów miesięcznie bez kitu.
Ciekawe. No, 12.
Dobra. 12, 12 już, kurczę.
No, 12.
No, no także trzeba się nad tym intensywnie zastanowić.
Tak jest. Już wiesz, co tam jest.
Nie?
Nie?
Nie? Co, jakieś tam? O kurczę. O kurczę. No, powiem ci, że... No tak, tylko że to na Blu-ray. Ale ekstra. No powiem ci, że o tym akurat może nie tyle marzyłam, ale bardzo chciałam to mieć. I teraz idealnie się wpasowałeś i cieszę się, że teraz to dostałam, szczerze mówiąc. O kurczę. Także Marcinie, w przyszłym tygodniu szykuj się.
Mhm.
Nie wiem, ale mi Harry Potter tak się kojarzy ze świętami. Nie wiem dlaczego.
No zobacz, tam też jest tak jak... Weź otwórz.
Mhm.
Otwórz. Masz, patrz, masz jeden, masz movie.
Mhm. Mhm.
The movie, the movie. A na drugim masz coś tam jeszcze, takie dodatkowe sceny i tak dalej.
Super. <laughs> Mamy rzeczywiście ten sam tok myślenia. Serial życia, film życia. <laughs> No, ale ładne, ładne wydanie, bardzo mi się podoba. Jak widzicie, troszeczkę się tych rzeczy rozrosło, ale za chwilę zabieramy się za pakowanie paczki do Polski, pakowanie prezentów, więc mam nadzieję, że to ogarniemy i pozbędziemy się tych wszystkich rzeczy z tej garderoby i wreszcie tutaj będzie panował względny ład i porządek. Roślinki mają spa, zostały popryskane nawozem. Proszę, mgiełka nawozowa. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Moja areka i trzy skrzydło kwiatki.
A ty co robisz? Co masz?
Ja rozpakowuję paczkę, ale najpierw wyjmę płytę.
Bo my grudzień traktujemy bardzo świątecznie w tym roku. To już w ogóle mega świątecznie grudzień mamy. Co, Marcinie?
Mhm, ale pusto tutaj bez tej.
Bez areki?
No, bez tego kwiatka.
No ale musiał polecieć sobie do spa na chwilę, do Tajlandii na dzień. I wróci, będzie szczęśliwszy. I zainspirowana ostatnim vlogiem Laury Ogrodowczyk. A że szukałam tego długo, to w końcu zamówiłam. To jest mega. Tada! Płyta winylowa Winter Wonderland z najfajniejszymi kawałkami świątecznymi. Muszę się do tego dostać. I szukałam płyty ostatnio, w Tesco byliśmy, w Tesco mieli zawsze płyty świąteczne, winyle i w ogóle teraz tą sekcję zlikwidowali.
Mhm.
Więc na Amazonie, na naszym ukochanym Amazonie zamówiliśmy. I nawet nie była aż taka droga, bo kosztowała tylko chyba 12 funtów, więc spoczko. Gdzie widziałam wcześniej za 20-25. I tutaj są wszystkie takie najbardziej znane kawałki. I od czego zaczniemy, Marcinie? Dobra, zaczniemy od początku, najlepiej. Ale ładnie pachnie. Pięknie wygląda. Gotowy?
Mhm.
In the frosty air, what a bright time, it's the right time.
Ekstra. Kochasz Amazona, co? Wczoraj wysłałeś, teraz miałeś zacząć pakować paczkę, proszę.
O, proszę bardzo.
Taśmy przyszły. Bo po co chodzić do sklepu, co?
Amazon Prime po prostu wymiata.
Ekstra. A jeśli chodzi o tę skrzyneczkę, to Marcin ją dostał 2 lata temu na święta.
2 lata temu. Na święta, no. Tak.
I pomału kolekcja winyli nam się też powiększa, więc teraz będzie idealnie.
Jeżeli ktoś szuka prezentu na święta, taki winyle przyjmiemy.
A próbujesz?
Co?
A, że prezenty. Myślałam, że żeby komuś kupić, na przykład facetowi takie coś, taką maszynę.
Nie, no to zależy.
Według mnie to był fajny prezent.
Dla mnie bardzo fajne.
Sorry. Podobał ci się? Nie zdziwiłeś się wtedy, co? Nie spodziewałeś się po prostu.
No nie, nie spodziewałem się.
Ekstra, więc...
Tym bardziej, że więcej osób było w to zaangażowanych.
Tym bardziej, że co? No sporo, sporo, bo czasami ciężko jest sobie kupić prezent, jak masz dojście do moich kont. <laughs> Więc...
I vice versa.
ekstra.
Taśmy.
No, taśmy nam nie zabraknie.
That's the jingle bell rock.
Robimy recykling paczek. Używamy wszystkie pudełka, które dostaliśmy wcześniej. Więc
Tak, eko.
jesteśmy eko i zawijamy tylko ładny papier. Więc tak. Dzięki. Dziękuję.
Wszystkie prezenty zapakowane, ale nie mieszczą nam się do dużego kartonu. Ale zobaczcie, jak ładnie, jak pięknie zapakowałam. Każdy prezent jest w innym papierze ozdobnym. Wykorzystuję wszystko, co mamy. Wszystkie resztki. O, zobaczcie.
Wszystkie reszty.
Wszystkie resztki papieru. No tak, no wykorzystuję. No po co to ma leżeć? O, zobaczcie. Ja jestem z siebie dumna. Widzicie? Tylko że teraz się głowimy, co zrobić i chyba po prostu wymienimy karton. Kupimy troszeczkę większy i wtedy wszystko pięknie się zmieści, a w środę albo w czwartek wyślemy tę paczkę do Polski. Miejmy nadzieję, że dojdzie jeszcze na czas. Taka aktualizacja. Ja jestem mega głodna, ale podobno obiad za chwilę ma się zrobić. Po 20 jest obiad, kotlety schabowe, ziemniaczki i kapustka. Powiem wam, że jestem taka głodna i mam taką ochotę na polski tradycyjny obiad, że nie macie pojęcia. Marcinku, dziękuję bardzo. Wygląda przepysznie. Jestem zachwycona. I pewnie smakuje tak samo, także smacznego.
Come on, Daddy, listen to me. It's like all of my life, everyone has always told me, you're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe. And then today I just stopped and I said, what if I want to be a shoe?
Zjedliśmy obiad, był przepyszny. Zjedliśmy mandarynki.
Mhm.
A teraz pora
No co, na suchara powiem.
na suchara. No to jedziemy.
No, dobra.
Słucham.
To jak się nazywa specjalista od owiec?
Jak się nazywa specjalista od owiec?
Mhm.
Powiedz.
Fachowiec.
Fachowiec. <laughs> Fachowiec.
No.
Ta-da-dam.
Dobra, to wszystko na dzisiaj.
No to wszystko na dzisiaj.
Mm.
W sumie to był bardzo krótki dzień. Ale jak się zaczyna dzień w południe, to tak potem to wygląda. Teraz siedzimy sobie w salonie, oglądamy Przyjaciół i w międzyczasie sobie zmontuję ten film. Idziemy się kąpać i idziemy spać, bo od jutra znowu się zaczyna.
Mhm.
Znowu poniedziałek, znowu tydzień i trzeba dać z siebie wszystko.
Mhm.
100%, tak Marcinku? Dziękujemy ślicznie, że byliście. Mam nadzieję, że vlogmasy Wam się do tej pory podobały. Prawie pierwszy tydzień za nami.
No, nieźle.
Nieźle. Nie sądziłam, że mi się uda.
Nieźle.
Montuję codziennie, co wieczór.
Mhm, jeszcze 3.
Więc jeśli Wam się podobało i chcecie, żeby tak dalej szło, to oczywiście kciuki w górę. A my teraz już się żegnamy. Troszkę jeszcze sobie poodpoczywamy. Dziękujemy, widzimy się jutro. Miłego tygodnia, miłego poniedziałku i do zobaczenia. Na razie.
No, do jutra.
Pa!